Witam wszystkich. Jak widzicie, będziemy sobie pykać tego drugiego boksa, o którym wspominałem. Zrobimy go sobie również jak poprzedni w pięciu odcinkach. Zobaczymy, czy nam się trafi tutaj coś fajnego. W poprzednim boksie była legenda, także trudno liczyć na takie szczęście, żeby tutaj się pojawiła kolejna, ale kto wie, bardzo możliwe. No, tak, żeby nie poniszczyć tego wszystkiego. Okej, zobaczmy. Wyciągniemy sobie tym razem troszkę inaczej. Będziemy sobie brać paczuszki, może chwileczkę, żeby dobrze się to otworzyło. To dobrze jest to sobie postawić, wtedy się chowa z tyłu. Będziemy szli od tyłu. 2, 4, 6, 8 i 10. Boksik idzie tu, trochę sobie posegreguję, chwilunia, bez nerwów. Ok. 4 razy Lahm, 3 razy Hummels i 3 razy Iniesta. Zaczniemy sobie od Iniesty. No to zobaczmy, co tam ciekawego nam w pierwszym odcinku wrzucą. Czy będzie boom, czy będzie raczej takie uch. Rising Star Vetokele, a poza tym mamy Varele, Benzemę, Harta, Luiza oraz Marchisio. Iniesta numer 2. Impact Götze, fajny impakcik, jeden z takich rzadszych. Nkulu, Christensen, Lucas, Berezucki, Neuer. Oczywiście to są wszystko moje powtórki, ja już sobie ostatnio zamknąłem kolekcję, był filmik na kanale, kto nie widział, zapraszam. Ostatnią legendę zdobyłem z wymiany, no i teraz to już tak dla sportu sobie to otwieram, ale tak jak mówiłem już wielokrotnie, lubię po prostu tą edycję, więc... Czyli to idzie tak. Leno, Luis, Paye, El Shaarawy, Silva i bardzo fajny fansik, Forest, też jeden z rzadszych, na razie nie jest źle. Patrzymy na Hummelsa. O, fajny, fajny herbik, ale niestety, to znaczy niestety herby są śliczne, ale ten to akurat do rzadkich na pewno nie należy. Chociaż jeżeli Howedes, Nasri, Pepe, Hummels, Schweinsteiger, jeżeli ktoś takiego nie ma, no to zgłaszajcie się. Tak jak mówiłem przed chwilką, wszystkie karty są na wymianę. Oczywiście za inne edycje.
A, <laughs> pierwszy strzał, proszę bardzo. Cristiano Ronaldo. Fantastyczny Top Master, naprawdę. Elegancka, elegancka karta. Żeby było fajnie, wpada mi bardzo często, popularna, jeżeli chodzi o wymiany. Każdy chce mieć karty z Cristiano, więc nawet ci, którzy nie zbierają kolekcji, zbierają takie karty. Turan, Zew, Rolfs. Tutaj mamy Abbiatiego i Wiktora Valdesa. No to już jeden masterek jest z boksa. Standardowo wpadają dwa, ale czasami są trzy, więc kto to wie. O proszę, Jackson Martinez, fantastyczna karta. Ciężko mi było w ogóle ją dostać. To był mój ostatni, pamiętam, star player, którego musiałem sobie z wymiany załatwić. No a teraz go trafiłem wreszcie, także bardzo się z tej karty cieszę. Bolanos, Pastore, Campbell, Lampard i Vucinic. I mamy jeszcze cztery saszetki z lamem. Pierwsza to goalstopper Gianluigi Buffon, Dominguez, Kagawa, Jimenez, Brown oraz, no właśnie, Buffon. Kolejny Lam i kolejny goalstopper. Tym razem jest to bardzo fajny goalstopper. Też dosyć późno tą kartę zdobyłem, chyba też z wymiany Pepe Reina. No i mamy Lopeza, Mandandę, Modricza, Papastofopoulosa i Mandżukicza. Star Player Lima. To jest taka troszkę gorsza karta. Dosyć często wpada. Oczywiście większość z Was o tym wie, ale dla wszystkich młodych, dopiero zaczynających zbierać kolekcjonerów, no to sobie tak troszkę tutaj pod nosem mruczę. Kljestan, Neuting, Hegler, Santana oraz Fanny. <clears throat> No i ostatnia. Z pierwszej dyszki, bardzo udanej, muszę przyznać. Fajny fansik. No niestety, tutaj nie ma szału. Carlos Tevez, chyba najczęściej wpadający impact u mnie, jeden z najczęściej wpadających. Zmora edycji Wayne Rooney, Maniatis, Silva, Stokes i Bonucci. Ok, nie ma co płakać. Fantastyczny Top Master wpadł. Tak naprawdę to chyba najbardziej się cieszę z tej karty, tak jak mówiłem, też jej wcześniej nie trafiłem, a to jest dosyć rzadka karta Star Player, także zapraszam do kolejnych odcinków. Zobaczymy, co tam jeszcze wyłowimy. Myślę, że jeszcze spokojnie będzie bardzo, no bardzo, będzie dużo fajnych kart. Będzie na pewno ciekawie. Trzymajcie się wszyscy, pa!